Siemanko, jestem KubiX i dziś właśnie y, ten. Będę musiał wam pokazać dziwną, ukrytą rzecz w Brawl Stars. Tak właśnie, ukryta rzecz. Rzecz. No. Właśnie pokażę wam tą rzecz i ona jest związana z osiem bitowcem. Te patrzcie, jak zobaczy, poczekajcie chwilę i jak wam się coś takiego pojawi, widzicie to? Co się tu dzieje z osiem bitem? On jest zbagowany. On jest zbagowany. Ale patrzcie, kliknijcie na jego ekran osiem razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No i taki dziewiąty. Dobra, przenosi nas teraz do gierki osiem bita. Mam tam cztery poziomy. Chyba cztery, nie wiem, nie pamiętam już. No, takie coś wam się pojawia. Yy, co nie? Nie, nie, nie każdym, bo okazało się, że mojemu koledze na przykład to nie działało. No. No, dobra. Kurde. Dawaj szybciej. No. Projekt Laser się nazywa. Start Game. No, on nam tu mówi coś. No i tutaj pierwszy poziom, no mamy taki... Yy, no, chwilę muszę poczekać. No dobra, to takim statkiem sobie le lecimy, co nie? No. Sobie latamy tutaj takim stateczkiem i musimy strzelać właśnie w typów. O, ja tutaj właśnie próbuję teraz zabić typa. Dobra, jeden zabity. Zgiń, zgiń. To co są te, te robociki? Są te robociki, jakby... Nie wiem, czy wiecie. Kurde, ile tu jest tych meteorytów? O nie, zaraz zginę. H P nam nie rośnie. To jest taka gierka, jakby nam się nudziło. Dobra, ej, co oni jakieś portale tutaj robią? O matko. Dobra. Jakoś... O, powera sobie wzięliśmy. Dobra, postaram się ten poziom przejść. Mm. <clears throat> Chyba widać, jak się strzela i tak dalej. O, tu jest jakiś bosik.
A przeleć sobie. Oj, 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 jedno H P, jedno H P. O kurde, jakimiś rakietami strzela. Hmm. Dobra, gincie, gincie. Mnóstwo rakiet. Dobra, mamy zero. Nie! No, no to to jest taka właśnie gierka. No. Yy, no. Taka gierka. Co nie? Taka właśnie ukryta rzecz w Brawl Stars.
Let's get scrappy!
Dzisiaj się o tym dowiedziałem. No jak będę się dowiedziała o jakichś innych rzeczach ukrytych właśnie, no to zrobimy sobie taką nową serię. Że nie będzie takich skrzynek. No. Ale no patrzcie, ale to też chyba działa.
Player one, get ready.
No, ale czekaj, dajmy wybierz osiem bit. Co się stanie? Ej, tu się nie baguje, tu się nie baguje.
Player one, get ready.
Tylko tu. Ale jaka ukryta rzecz. Nie widziałem jej. Dobra, trzymajcie się i pa.